Druga wojna światowa w Europie rozpoczęła się 1 września 1939 roku, kiedy to hitlerowskie Niemcy dokonały agresji na Polskę. 17 dni później Polska została zaatakowana także przez Związek Radziecki. Józef Stalin, przywódca ZSRR, nie zamierzał na tym poprzestać. Jeszcze tego samego roku zaatakowana została Finlandia, gdyż nie uległa szantażom radzieckim. Pomimo olbrzymiej dysproporcji sił, Finowie przez 4 miesiące dzielnie walczyli z Armią Czerwoną na tzw. linii Mannerheima. I choć ostatecznie w wojnie zimowej ponieśli klęskę, to jednak zachowali niepodległość, tracąc na rzecz ZSRR 10% swojego terytorium. Rok 1940 to rok agresywnej i zaborczej polityki Hitlera i Stalina. ZSRR zaanektowało państwa bałtyckie: Litwę, Łotwę i Estonię, które szantażowane były już od jesieni 1939 roku. Hitler natomiast w kwietniu 1940 roku kontynuował swój Blitzkrieg, czyli wojnę błyskawiczną. Najechał na Danię i Norwegię. Narwik, cenny port na północy Norwegii, próbowali odbić alianci, czyli państwa walczące z Niemcami. Udział w tej bitwie wzięli m.in. polscy żołnierze z Samodzielnej Brygady Strzelców Podhalańskich. Polska, choć pokonana, nadal walczyła siłą swych żołnierzy z niemieckim najeźdźcą i to nie tylko na polskiej ziemi. Bitwa o Narwik jednak się nie powiodła, alianci musieli odpuścić, a Hitler miał wygodną bazę do transportu żelaza. W tym czasie ani Francja, ani Wielka Brytania nie zdecydowały się zaatakować Niemiec, z którymi w końcu byli w stanie wojny od 3 września 1939 roku. To wkrótce miało się na nich zemścić. W maju Hitler najechał na kolejne państwa: Belgię, Holandię i Luksemburg, a już 10 maja Francję. Francuzi broniący się na linii Maginota stawiali raczej słaby opór. Brytyjczycy wkrótce się ewakuowali w Dunkierce, zostawiając na pastwę Niemców tysiące czołgów, samochodów, broni. Była to kompromitacja tak dla Brytyjczyków, jak i Francuzów. Adolf Hitler triumfował. Dodatkowo w czerwcu Francję zaatakowali Włosi, sojusznicy Hitlera. Ci jednak nie potrafili się nawet przedrzeć przez francuską granicę.
Sojusz Niemiec, Włoch i Japonii zwano państwami osi, a państwa walczące z nimi, jak już wspomniano, aliantami. Sytuacja aliantów w połowie 1940 roku była jednak tragiczna. Pobita przez Hitlera Francja musiała oddać Niemcom Alzację i Lotaryngię, czyli dwie krainy, które utracili Niemcy na rzecz Francji po I wojnie światowej. Ponadto Francja została podzielona na dwie części. Północna znalazła się pod niemiecką okupacją, czyli podobnie jak w Polsce stacjonowały tam niemieckie wojska i wprowadzono surowe prawo. Jednak nie była to okupacja tak straszna jak w Polsce. Nie było łapanek, publicznych egzekucji i terroru. Nie oznacza to jednak, że Francuzi przeciwni Hitlerowi i Żydzi mogli czuć się bezpiecznie. W części południowej Francji utworzono państwo Vichy z Philippem Pétain na czele. Było to państwo marionetkowe, czyli całkowicie uzależnione od Niemiec, pozbawione samodzielności. Philippe Pétain kolaborował z Niemcami, czyli współpracował z wrogiem, okupantem. Kolaboracja była też w innych państwach okupowanych przez Niemcy. W Norwegii powołano faszystowski rząd Vidkuna Quislinga. W ogóle Norwegowie, Duńczycy czy Holendrzy byli traktowani przez Niemców bardziej przychylnie niż Polacy. Zgodnie bowiem z nazistowską ideologią Hitlera należeli do rasy panów, rasy aryjskiej, czyli wysokich, niebieskookich blondynów. Na szczęście i wśród narodów germańskich było sporo uczciwych i przyzwoitych ludzi. W krajach okupowanych, oprócz kolaborantów i ludzi, którzy po prostu starali się przeżyć, byli też ludzie brzydzący się ideologią nazistowską i chcący z Niemcami walczyć. Był to tak zwany ruch oporu. Ruch oporu działał w konspiracji, czyli tajnie. Szerzej zostanie to omówione w filmie Polityka okupacyjna III Rzeszy oraz Polskie Państwo Podziemne. We Francji ruch oporu to Résistance. W Polsce największymi organizacjami ruchu oporu były Polskie Państwo Podziemne i Armia Krajowa. Latem 1940 roku zdawało się, że Hitler jest o krok od podboju Europy. Brytyjczycy uciekli z Francji, w Anglii przebywał także polski rząd na uchodźstwie i francuski Komitet Wolnej Francji z Charlesem de Gaulle'em na czele. Od maja 1940 roku premierem Anglii był Winston Churchill. Zastąpił on nieudolnego Chamberlaina, który nie zrobił nic przez ostatnie lata, by zatrzymać Hitlera. Choć w połowie 1940 roku sytuacja Wielkiej Brytanii zdawała się być krytyczna, Churchill odrzucił niemieckie propozycje pokojowe. W lipcu 1940 roku Hitler zdecydował się więc rozprawić z aliantami. Nad Anglię wysłał ponad 2,5 tysiąca samolotów Luftwaffe. Naczelnym dowódcą Luftwaffe był Hermann Göring, as lotniczy z czasów I wojny światowej i prawa ręka Adolfa Hitlera. Angielskie siły lotnicze RAF dysponowały co prawda tylko około 800 myśliwcami na początku bitwy, ale wybrzeża broniła potężna marynarka Royal Navy. Dodatkowo Brytyjczycy mieli dwa asy w rękawie: nową technologię radar oraz polskich sojuszników.
Trzej polscy kryptografowie, hakerzy jakbyśmy dziś mogli ich nazwać, na czele z pochodzącym z Bydgoszczy Marianem Rejewskim, jeszcze przed wojną rozszyfrowali niemiecką maszynę szyfrującą Enigmę. Ich wiedzę wykorzystali Brytyjczycy, którzy byli w stanie przechwytywać niemieckie rozkazy radiowe i je rozszyfrowywać. Wiedzieli więc o zbliżającym się niebezpieczeństwie. Anglicy posiadali także nową technologię, radary, które wykrywały nadlatujące samoloty niemieckie z odległości setek kilometrów. Anglicy początkowo byli w gorszej sytuacji. Nie tylko mieli mniej maszyn w powietrzu, ale były to też samoloty ustępujące maszynom niemieckim. Ale olbrzymim wysiłkiem produkowano masowo nowe modele, Spitfire'y, które ostatecznie okazały się szybsze i zwrotniejsze od samolotów Luftwaffe. W czasach II wojny światowej dobry samolot liczył się nie mniej od dobrego pilota, a jednymi z najlepszych byli polscy piloci. Szybka ofensywa Niemiec we wrześniu 1939 roku doprowadziła do ewakuacji polskich pilotów. W Anglii mogli nie tylko pomścić porażkę z poprzedniego roku, ale dzięki lepszym maszynom udowodnić swoją wyższość nad pilotami niemieckimi. W sumie w bitwie o Anglię walczyły 4 polskie dywizjony, czyli oddziały lotnicze i 145 polskich pilotów. Polacy należeli do najlepszych. Zestrzelili na pewno ponad 50 maszyn niemieckich, a niektórzy przyjmują, że nawet 3 razy tyle. W każdym razie sukcesy i skill polskich lotników znane były w całej Anglii. Bitwa o Anglię trwa od lipca do października 1940 roku. Niemcy dokonywali nalotów bombowych na fabryki, lotniska, magazyny czy porty morskie, ale też na miasta cywilne. Zniszczeniu uległo ponad milion domów. Wielokrotnie bombardowany był Londyn. Naloty takie miały zasiać lęk i niepewność w sercach Brytyjczyków i zmusić ich rząd do negocjacji z Niemcami. Jednak plan Hitlera i Göringa się nie powiódł. Niemcy stracili około połowy ze swoich samolotów. Zginęło lub dostało się do niewoli 2,5 tysiąca ich lotników i to najlepszych z najlepszych. Bitwa o Anglię była pierwszą porażką Hitlera w tej wojnie.